Krótkie codzienne nabożeństwo do krwi przenajdroższej za dusze czyśćcowe. Modlitwy pochodzą z książeczki wydanej w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku pod tytułem Uczczenie Krwi Przenajdroższej na miesiąc lipiec i na wszelki czas. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień szósty. Piątek. O Panie Boże Wszechmogący, błagam Cię przez krew przenajdroższą, którą boski Syn Twój Jezus w tenże dzień wylał za nas na drzewie krzyża, szczególniej z przenajświętszych rąk i nóg swoich. Wybaw dusze w czyśćcu cierpiące, a mianowicie tę, za którą modlić się najbardziej obowiązany jestem, aby z mojej winy nie opóźniało się jej wejście do chwały Twojej, gdzie by Cię wielbiła i błogosławiła na wieki. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Psalm siedemdziesiąty dziewiąty. Z głębokości wołałem ku Tobie, Panie. Panie, wysłuchaj głos mój. Niech będą nakłonione uszy Twoje na głos modlitwy mojej. Jeżeli będziesz obaczał nieprawości, Panie, Panie, któż wytrzyma? Albowiem u Ciebie jest ubłaganie i dla zakonu Twego czekałem Cię, Panie. Czekała dusza moja na słowo Jego, nadzieję miała dusza moja w Panu. Od straży porannej aż do nocy niechaj nadzieję ma Izrael w Panu. Bo u Pana jest miłosierdzie i obfite u Niego odkupienie. A On odkupi Izraela ze wszystkich nieprawości jego. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Od wrót piekielnych wybaw, Panie, dusze ich. Niech odpoczywają w pokoju. Amen. Panie, wysłuchaj modlitwę moję, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie.
Antyfona. Racz nie pamiętać, Panie, na występki nasze albo rodziców naszych i racz nie karać nas za grzechy nasze. Amen. Ofiarowanie męki Chrystusowej za zmarłych. Spojrzyj, najłaskawszy Ojcze, z tronu majestatu Twego na nędzne dusze w czyśćcu zostające. Przypatrz się ich karaniu i mękom, jakie ponoszą. Usłysz prośby i narzekania, które mi o miłosierdzie do Ciebie wołają, a bądź miłościwy grzechom ich. Wspomnij sobie, najłaskawszy Ojcze, na męki, które Syn Twój dla nich podjął. Wspomnij na krew przenajświętszą, którą za nie obficie wytoczył. Pamiętaj na gorzką śmierć Jego, którą dla nich podjął, a zmiłuj się nad nimi. Za wszystkie grzechy, których się kiedykolwiek dopuściły, ofiaruję Ci życie przenajświętsze i wszystkie czyny Syna Twego ukochanego. Za wszystkie ich niedbalstwa ofiaruję Ci gorące Jego pragnienia. Za opuszczenie dobrych i zbawiennych spraw ofiaruję Ci nieprzebrane mnóstwo zasług Syna Twego. Za wszystkie krzywdy, jakich od nich doznałeś, ofiaruję Ci wszystko, co kiedykolwiek miłego wyświadczył. Na koniec, za wszystkie męki, które słusznie cierpieć muszą, ofiaruję Ci wszelkie pokuty, posty, czuwania, modlitwy, prace, utrapienia, rany, zelżywości, mękę i śmierć, które Syn Twój niewinnie i chętnie znosił, i proszę Cię, abyś przez to ubłagany do wiecznego ich wprowadził wesela. Amen. Skuteczna modlitwa za dusze czyśćcowe. Zmiłuj się, Jezu najłaskawszy, nad duszami w czyśćcu zostającymi, dla których odkupienia przyjąwszy naturę ludzką, gorzką śmierć podjąłeś. Zmiłuj się nad ich jęczeniem, zmiłuj się nad ich łzami, które wylewają, a przez moc męki swojej odpuść im karanie, na które za grzechy swoje zasłużyły. Niech zstąpi najmiłosierniejszy Jezu krew Twoja do czyśćca i niechaj rozweseli i ochłodzi wszystkie dusze w niewoli czyśćcowej zostające. Podaj im rękę i wprowadź je do wiecznego odpoczynku światłości i pokoju. Amen. Polecenie dusz wiernych zmarłych zasługą krwi przenajdroższej.
Niech się nad wami utrapione i nędzne dusze zmiłuje Jezus Chrystus za was umarły i ukrzyżowany, a przez pokropienie krwią swoją przenajdroższą niech was ochłodzi w mękach waszych. Polecam was tej bezmiernej miłości, która Syna Bożego z nieba ściągnęła i na gorzką śmierć skazała, aby On w łaskawości swej nad waszymi litował się mękami, jako się zlitował na krzyżu, przelewając za nas wszystkich boską krew swoją. A chcąc zupełną przynieść ulgę, ofiaruję wam miłość synowską, którą tenże Jezus Chrystus był przejęty ku Ojcu według bóstwa, a ku Maryi Matce według człowieczeństwa swego. Amen. Wezwanie Matki Bożej o pomoc dla zmarłych. Najświętsza Panno, ucieczko strapionych, wspomóż dusze w czyśćcu cierpiące, które z całego serca wołają o miłosierdzie do Ciebie. Są to dziatki Twoje odkupione przenajdroższą krwią boskiego Syna Twojego. On polecił je Tobie, konając na krzyżu. Zlituj się nad nimi, a wstawiennictwem swojem przyspieszając koniec męki, okaż, że jesteś ich matką. Pokaż Ojcu Przedwiecznemu święte Syna Twego rany i przenajdroższą krew Jego, jako wykup za nie ofiarowany, a wszechpotężne wstawiennictwo Twoje do wiekuistego wprowadzi je spoczynku. Amen. Modlitewka, którą zwykł był odmawiać święty Franciszek Ksawery, szczególny protektor nabożeństwa do krwi przenajdroższej. O Jezu, Boże serca mojego, przez pięć ran Twoich, które z miłości dla nas odniosłeś na krzyżu, proszę Cię i błagam, ratuj sługi Twoje, któreś zbawił i odkupił krwią swoją przenajdroższą. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.